Grupa teatralna Okular, działająca przy Lubańskim Miejskim Domu Kultury, powstała w listopadzie dwa tysiące jedenastego roku. Jej uczestnicy spotykają się raz w tygodniu na zajęciach warsztatowych. Grupa ma na swoim koncie kilka występów ze spektaklem Dziewczyny do wzięcia na podstawie Mikołaja Gogola i Grzegorza Sławińskiego. Ostatnio grupa teatralna Okular uczestniczyła w ogólnopolskim festiwalu amatorskich teatrów dorosłych w Piotrkowie Trybunalskim, gdzie otrzymała pierwszą nagrodę prezydenta miasta.
Rozgrzewkę, tak jest. Chodzimy. Ale nie w kole. Nie w kole, szybciej. Grupa działająca przy Miejskim Domu Kultury w Lubaniu istnieje od listopada dwa tysiące jedenastego roku. W tej chwili tworzy ją siedem osób, plus ja, czyli reżyser. Premiera nasza, właściwie prapremiera, odbyła się trzydziestego maja tutaj na deskach Domu Kultury. No i postanowiliśmy wyjechać z tym spektaklem dalej. Przesłaliśmy nagranie do Piotrkowa na Festiwal Teatrów Dorosłych Trybuna Teatru. Zostaliśmy zakwalifikowani, wybrani jako jeden z ośmiu zespołów. No i otrzymaliśmy nagrodę pierwszą, czyli nagrodę prezydenta miasta Piotrkowa.
Kilka słów o tym spektaklu.
Spektakl powstał, jest to mój scenariusz na podstawie Mikołaja Gogola i Grzegorza Sławińskiego. Mikołaj Gogol, klasyk, Grzegorz Sławiński, instruktor, mój przyjaciel. Pisze teksty od dziesięciu lat, a ten tekst Nuda krąży od piętnastu po, po amatorskich teatrach. Tekst, no, który bawi, ale jednocześnie jest tekstem refleksyjnym.
Udział w warsztatach teatralnych zawsze był dla mnie e, czymś, co chciałabym robić, chociażby z uwagi na to, że e, jestem polonistą i prowadzę w szkole szkolny, szkolny teatr, promotor, i te zajęcia warsztatowe bardzo mi pomagają przenosić te doświadczenia stąd, z prób e, również teatralnych, na tę pracę instruktorską do szkoły. To jest niezwykle pomocne.
Proszę powiedzieć kilka słów o grupie, jaka atmosfera panuje w grupie i kilka słów o tych osobach, które biorą udział w pracach teatru.
No wie pan, nie czuję się upoważniona do mówienia o innych oso- osobach. Mogę powiedzieć o sobie, że ja bardzo dużo wynoszę z tych zajęć. Ten wyjazd do Piotrkowa, a szczególnie zdobycie tej nagrody, no nie, niezwykle nas zintegrowało. To są jednak trzy dni spędzone razem przy jedzeniu, spaniu, powtarzaniu tekstu. To jest wspólna trema. To są przeżycia niezwykłe, a szczególnie spotkania no, z wielkimi ludźmi, z wielkimi osobowościami sceny, takimi jak Olgierd Łukaszewicz czy Stanisława Celińska.
Tylko dotąd, tak? Okej. I nie do, starajcie się nie dotykać ze sobą. Nie przechodźcie, nie przechodźcie tej linii. Tu, nie przechodź, Iwonka, nie przechodź tej linii. Tu. Zaczynamy nowy spektakl. E, powiem tylko, że to będzie troszeczkę półka wyżej. E, będzie to Teatr Absurdu. Na razie nie zdradzę ani tytułu, ani autora.